Cóż to była za kolejka Ekstraklasy? Wszyscy faworyci stracili swoje punkty. Stal pokonała mistrza Polski. Lech przegrał z Lechią. Raków przegrywa z GKS-em Katowice, a Legia dalej wygląda tragicznie. Czy bramka Pululu powinna zostać uznana? A czy bramka Lechii była prawidłowa? Zapraszam na podsumowanie 20. kolejki Ekstraklasy. Oglądaj do końca. Tę kolejkę rozpoczęliśmy od sporej niespodzianki. Stal Mielec, mimo że przegrywała z Jagiellonią Białystok na swoim stadionie, to odwróciła losy spotkania i wygrała to spotkanie. Jagiellonia jest dalej bez zwycięstwa w Ekstraklasie na terenie Stali. Ten obiekt jest dla nich zaczarowany. Nie zabrakło w tym meczu kontrowersji przy bramce otwierającej wynik spotkania. Czy w tej sytuacji Pululu faulował? Napisz w komentarzu, co sądzisz. W Szczecinie szybko wynik otworzył Ulvestad, który był w polu karnym w dobrym miejscu i w dobrym czasie, po uderzeniu Kurzawy. Po przerwie dwa razy na listę strzelców wpisał się Grosicki, który ma znakomite wejście w rundę rewanżową. Na koncie ma już 3 trafienia w tym roku kalendarzowym. Co prawda defensywa Górnika w tym meczu wyglądała skandalicznie i wszystkie bramki wpadły przez błędy obrońców. Sam zawodnik portowców w wywiadzie po meczu wypowiedział słowa: właściwie to my nie graliśmy dzisiaj jakoś dobrze w piłkę. Te słowa mocno rzutują na postawę Górnika w piątkowym meczu. W poprzedniej kolejce Śląsk i Radomiak wyglądali tragicznie i w tej kolejce spotkali się między sobą. Przez większą część spotkania prowadził Śląsk po rzucie karnym. Jednak w samej końcówce Radomiak uratował remis. Mecz chyba był zdecydowanie najnudniejszym spektaklem w tej serii gier. Z dziennikarskiego obowiązku powiem tylko, że ten mecz się odbył. Raków na własnym stadionie podejmował GKS Katowice. Raków ostatnią porażkę zaliczył w siódmej kolejce. W sobotę drużyna trenera Góraka wyszła odważnie na Raków i to poskutkowało wywiezieniem 3 punktów spod Jasnej Góry. Warte odnotowania jest także to, że Gieksa nie wykorzystała rzutu karnego przy stanie 1-1. Trelowski świetnie wyczuł intencje Jędrycha, jednak bramka na 2-1 wpadła chwilę później. GKS fajnie wyglądał w tym spotkaniu i zasłużenie sięgnął po 3 punkty. Jednak uważam, że Raków w tym spotkaniu powinien również dostać rzut karny. Pierwsza połowa na stadionie w Łodzi była bardzo ciekawa i fajnie się oglądało ten mecz. Po kwadransie Pasy zaliczyły swojaka i po tej bramce ruszyli na Widzew. Po chwili mieliśmy rzut karny, który na bramkę zamienił Kalman. Cracovia miała sporo sytuacji do strzelenia bramki, ale brakowało skuteczności. Widzew był słabszy i punkt z Cracovią należy uznać jako sukces tego dnia. O drugiej połowie spotkania należy jak najszybciej zapomnieć. Otwarty mecz obejrzeliśmy w Kielcach, gdzie Korona na ambicji walczyła o punkty. Motor uaktywnił się dopiero w końcówce. Korona w ostatniej fazie meczu wywalczyła rzut karny i na bramkę zamienił go Nuno Pedro. Twitter zapłonął. Czy tak można wykonywać karne? A ty co uważasz o takim wykonaniu? Napisz w komentarzu. Korona nie pozwoliła sobie w niedzielę zrobić krzywdy. Dzięki ciężkiej pracy wygrali i opuścili strefę spadkową. Do Gliwic w tej kolejce przyjechała Legia.
Przyjechała i wróciła z niczym. Piast za sprawą Feliksa zgarnął 3 punkty. W Legii debiut zaliczył Vladan Kovačević. Legia próbowała, cisnęła, ale Piast nie dał sobie wbić bramki. Ale to wszystko miało miejsce w drugiej części spotkania, bo w pierwszej połowie wiało nudą, a Legia nie oddała nawet celnego strzału na bramkę. Legia w tej rundzie wygląda tragicznie, a przed drużyną Feio już niedługo walka o Europę i Puchar Polski. Kolejorz do tego meczu podszedł bez Souzy, który wypadł z powodu choroby, a Lechia od pierwszej minuty pokazała, że ona punktów nie odda. Niecały kwadrans na boisku wytrzymał Douglas, który wykartkował się i Kolejorz musiał grać o jednego zawodnika mniej. Lech był słabym tłem dla dobrze grającej tego dnia Lechii. Gospodarze mieli mnóstwo sytuacji do strzelenia bramki. I to takich 200-procentowych. Bramka wpadła przed przerwą i była dość kontrowersyjna. Co uważasz o tej sytuacji? Czy ten gol powinien zostać uznany? Lech się skompromitował, a Lechia w pełni zasłużenie zgarnęła 3 punkty. Jeszcze dziś czeka na starcie Puszczy Niepołomice z Zagłębiem Lubin. Będzie to mecz o życie dla jednej i drugiej drużyny, bo któraś z tych drużyn wyląduje dzisiaj w strefie spadkowej. A jak oceniasz całą 20. kolejkę Ekstraklasy? Daj znać w komentarzu. Tu wyświetla się tabela Ekstraklasy oraz komplet wyników 20. kolejki gier. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!